Chyba trzeba się już ogolić. <laughs> Witam was, moi kochani, w ten jakże piękny dzień. Tak piękny jak wszyscy moi obserwujący. Eee, na wstępie właśnie pragnę wam przypomnieć o projekcie, z którym mam zamiar ruszyć w wakacje, do którego realizacji potrzebuję sto tysięcy subskrypcji, do której właśnie cię zachęcam, również do zostawienia łapki w górę, komentarza i co? Zapraszam do oglądania! <laughs> Próba numer sto sześć. Witam! W tym filmiku poddałem się eksperymentowi, challenge'owi, wyzwaniu, jakkolwiek to nazwać, głodówkowemu, polegającemu na siedmiodniowym braku jedzenia czegokolwiek. Niestety, po trzech dniach mój organizm stwierdził, że się już nie nadaje, że się poddaje i że po prostu no, no brak mu sił. Naprawdę czułem się jak śmierć, więc szybko poszedłem e, po radę do wujka Google, który mi powiedział, że najrozsądniejszym wyborem, jeżeli chodzi o głodówki, będzie głodówka e, Lyle'a McDonalda, nazywająca się Rapid Fat Loss, polegająca na jedzeniu trzech gramów białka na kilogram beztłuszczowej masy ciała i jakich znikomych ilości węglowodanów, to jest do, nie wiem, maksymalnie pięćdziesięciu gramów, e, przez okres właśnie tych kolejnych czterech dni. Więc to maksymalny stres i wysiłek dla organizmu, którego tak naprawdę, naprawdę nie polecam nikomu. Czułem się naprawdę jak chodzące zwłoki. E, I tak samo ten filmik jest nagrywany już chyba dwa bądź trzy miesiące po tej głodówce, bo po prostu wtedy zapomniałem e, nagrać intra. Więc jeżeli wyglądam inaczej, to no logiczne. A jeżeli byście się zdecydowali na taką głodówkę, którą naprawdę odradzam każdego i naprawdę nie róbcie tego względem sylwetkowym, ee, to jest bez sensu. Będziecie mieć efekt jojo bankowo, bo e, schudniecie załóżmy cztery pięć kilo, tak jak zrobiłem to ja. Po czym zaczniecie po prostu się obżerać, wrócicie do swojego dawnego żywienia i będziecie mieli po prostu efekt jojo. Lepiej jest schudnąć naturalnie, wolniej i mieć efekty długotrwałe. <laughs> Zapraszam do oglądania. Boże, ile tutaj pyszności, a ja jeść nic nie mogę. Powiem wam, że to był dopiero pierwszy dzień, jest pierwszy dzień dopiero niejedzenia, a jak teraz byłem po prostu w centrum handlowym i wszędzie było tyle zapachów, to naprawdę chyba czułem to <laughs> trzy razy mocniej, nie? Taki proszę, zjedz mnie, zjedz mnie. <laughs> Zobaczymy, jak będzie dalej. Mamy godzinę szesnastą, ja wybieram się właśnie na trening. Um, póki co jeszcze nie byłem głodny, e, ale myślę, że w trakcie treningu bądź po treningu może zacząć mnie ssać, więc no zobaczymy zaraz, jak będzie.
No ja co? Woda. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak bardzo chcę to kupić. Ja już jestem po treningu i jeżeli chodzi o e, sytuację na treningu, głód i tak dalej, samopoczucie, to e, w trakcie rozgrzewki i pierwszej serii, paru serii w sumie przysiadów, e, to była tragedia, naprawdę. Byłem taki jakbyś obłąkany, jakbym był, ale mnie tam nie było, taki rozkojarzony strasznie, nie mogłem w ogóle się skupić na treningu. A jeżeli chodzi o dalszą część treningu, to szczerze mówiąc mi już to przeszło, tak samo głód i dalej go nie mam, co w sumie moim zdaniem jest dziwne. No ale cóż, ja kończę na dzisiaj, zobaczymy, co będzie następnego dnia. A jeżeli chodzi o sylwetkę, prezentuje się tak, jest tragedia, więc nie musicie mi pisać. E, głupio zrobiłem, bo zapomniałem zważyć się z rana. Wygląda to mniej więcej tak. I zaraz wam podam obwody talii i uda. No siedemdziesiąt osiem, jak ważyłem się bez telefonu, wyszło siedemdziesiąt siedem. No i pyk, mamy drugi dzień, godzina czternasta. Eee, <laughs> ja póki co jadłem tylko i wyłącznie wodę, ale powiem wam, że no głodu nie czuję, co jest no moim zdaniem w porządku, bo e, no nie jestem głodny, tak? Ale jeżeli na przykład przechodzę koło jakiegoś, nie wiem, McDonalda, pizzerii, kebaba, to jest po prostu tragedia, naprawdę jest tragedia. Jak ja nie jadam takich rzeczy na co dzień, tak po prostu poezja jest to, jak bardzo chcę tam wejść, no. Zobaczymy, jak będzie potem. Jeśli chodzi o zapachy, które ja odczuwam przechodząc koło, kurwa, nie wiem, pizzerii, chyba czuję to samo, co on czuje teraz. Ja już jestem po basenie i w sumie, szczerze mówiąc, zaczął mnie bardzo ssać. A tutaj co? Batoniki, rogaliki, kurwa inne fanty na mnie tylko i wyłącznie co robią? Patrzą.
Jeżeli chodzi o podsumowanie dnia drugiego, mogę powiedzieć szczerze, że gdybym się nie zajął po prostu remontem pokoju, to praktycznie cały czas myślałbym o jedzeniu. Gdzie nie byłem na dworze, przyszedłem takiego, obok jakiegoś fast fooda, e, czegokolwiek, to od razu po prostu chciało mi się jeść, zapachy czułem tak jakby mocniej, intensywniej. Ale myślę, że już pogodziłem się w miarę z tym po prostu głodem i jutro już będzie w porządku i nie będę praktycznie w ogóle odczuwał tego głodu. Mamy trzeci dzień głodówki i szczerze mówiąc wstałem jakąś godzinę temu. Idę teraz do szkoły i jest tragedia, serio, jestem tak ospały, nie chce mi się kompletnie nic. Nie mam siły nawet nogi podnieść. Czuję się tragicznie. Nie wiem, oby ten dzień się skończył po prostu jak najszybciej. Wyszedłem jakąś godzinę temu ze szkoły i powiem wam szczerze, że jest strasznie, nie mam w ogóle siły. E, naprawdę nie mam w ogóle siły. Ledwo co chodzę. E, głodny jestem bardzo. E, gdzie ja jestem naprawdę takim człowiekiem, który chodzi, tryska energią, zaczepia ludzi, zagaduje. Tak po prostu mam ludzi dość, jestem rozdraż- rozdrażniony. Jest dramat. Witam, mamy właśnie czwarty dzień. Nie możecie sobie wyobrazić, jak się cieszę, że w końcu sobie coś zjem. E, wstałem jakieś pół godziny temu. Idę właśnie do szkoły, głodu nie odczuwam. E, póki co jest super. Dobra, mój pierwszy posiłek prezentuje się tak i szczerze mówiąc chyba jeszcze nigdy się tak nie cieszyłem na widok tej nafaszerowanej chemią po prostu piersi i zaraz zobaczymy, jak będzie smakować. Mmm, bo jaka zajebista. Od mniej więcej pięciu godzin jestem już w pracy i nie zdążyłem wam po prostu nagrać, ale zjadłem pierś z indyka i nie jestem głodny ani nic tego typu, tylko sam fakt tego, że po prostu bym coś zjadł, e, <laughs> mnie nie dobija. No ale zobaczymy, jak będzie, jak wyjdę z pracy. Tam, szczerze mówiąc, nie wiem, który już mamy dzień, ale <laughs> chyba piąty głodówki. Mm, Ja stoję teraz przed pracą, mamy godzinę ósmą, dzisiaj jestem do zamknięcia, czyli do dwudziestej pierwszej. E, liczę na to, że jakoś zajmę się i ten głód szybko mi minie. Witam, mamy dzień szósty. Wstałem przed chwilą, byłem z pieskiem na dworze i co? Zmęczony już jestem tym bardzo, serio, nie mam siły wstać nawet z łóżka, leżę, oglądam seriale cały czas, nic nie robię. Na treningi też nie mam siły chodzić, naprawdę nawet na skakance nie mam siły poskakać.
No i <clears throat> serio, zauważyłem, że to ma jakieś takie odz- odzwierciedlenie, nie wiem, odbicie na, na dużo rzeczy. Serio, mam w dupie wszystko. Nawet to, że wyglądam teraz jak ochluj, taki nieogolony jestem, mam to w dupie, naprawdę. Nie robię nic w sumie poza wychodzeniem. Nie, no nic nie robię generalnie. Nie mam siły na nic, naprawdę. Mam nogę tak podniosę i, i na tyle mam siły. Serio, nie, nie, nie róbcie tego. No i tak samo widzicie, jakie mam wory pod oczami, taką mam twarz spuchniętą, nie wiem dlaczego. Od chyba niewyspania, problemy ze snem też takie mam, że budzę się czasami, nie wiem, znaczy czasami, no ze dwa razy się obudzę, trzy. No, dobra, już wam daruję to patrzenie na moją mordę wstrętną. <laughs> No i co? Ja za niedługo idę spać. Widzieliście w sumie, co dzisiaj jadłem, to były te dwa twarogi, jeszcze tam jakieś pół piersi z obiadu. No i to w sumie było chyba tyle. A jeszcze to białko wypiłem. Nie jestem wykończony, serio. Jutro jest ostatni dzień i, i nie wiem, idę do Maka po prostu, bo nie wiem. Witam. Siódmy dzień, ostatni, bardzo się cieszę. No, nie wiem, co mogę wam więcej powiedzieć. Cieszę się bardzo, że to ta męczarnia nadchodzi po prostu już ku końcowi i po prostu się cieszę.
No, jak widzieliście, zrobiłem sobie truskawkowego szejka z trzech kostek twarogu. Nie pamiętam, ile tam było truskawek, koło dwustu gramów chyba. Wypiłem to już całe i w sumie to był jedyny mój posiłek dzisiejszy, bo przez całe te w sumie, no można powiedzieć, cztery dni tego ala jedzenia, to to wyglądało tak, że jak coś zjadłem, to chwilę po tym już zaczynało mnie ssać, więc po prostu stwierdziłem, że będę jadł po prostu, nie wiem, raz, maksymalnie dwa razy dziennie. I w sumie dzisiaj nic nie jadłem tak naprawdę, tylko to. Oglądałem tak samo cały czas sam Horsemana, Avengersów sobie obejrzałem. Z psem byłem na dworze u, u babci. No i tyle. <laughs> No i jest koniec już w końcu. Robię wam podsumowanie, dodam wam ten filmik i co? I idę do Maka jutro albo nie wiem, od razu. I w ogóle kategorycznie odradzam robienia tego, serio, nie róbcie tego, nie róbcie tego nigdy w życiu. Widzicie, jaki ja jestem... <laughs> Jeszcze jestem. <laughs> Moi kochani, Jezus Maria. Nie no, nie tak. Moi kochani, na śmierć bym zapomniał <laughs> o przypomnieniu wam o zostawieniu koniecznie subskrypcji, łapki w górę, komentarza i co? <laughs> Mam nadzieję, że filmik się podobał. Psz.